Od tysięcy lat ludzie stosowali ciepło do podgrzewania żywności. Okazuje się, że ogrzewanie wiąże się również z powstawaniem substancji, których działanie może być niekorzystne dla zdrowia. Jednym ze związków, który tworzy się w pożywieniu podczas procesów wymagających ogrzewania co najmniej do temperatury stu dwudziestu stopni, a więc smażenia i pieczenia, jest akrylamid. Aby lepiej poznać ryzyko związane z przetwarzaniem żywności w wysokich temperaturach, zorganizowana została w Domu Polsko-Słowackim konferencja upowszechniająca zdrową żywność. Prelegentami byli pracownicy naukowi Wydziału Geograficzno-Biologicznego Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Magdalena Semla przybliżyła słuchaczom temat akrylamidu, toksyny, która niejednokrotnie znajduje się w naszych posiłkach.
W systemie klasyfikacji Unii Europejskiej akrylamid występuje jako substancja rakotwórcza oraz mutagenna. Dodatkowo jest klasyfikowany jako substancja, która zaburza reprodukcję. Spożycie akrylamidu w Polsce oszacowano na około zero przecinek czterdzieści trzy mikrograma na kilogram masy ciała na dzień. Są to dane z dwa tysiące dwunastego roku. Akrylamid metabolizowany jest głównie w wątrobie. Zarówno akrylamid, jak i jego metabolity dostaje się następnie do krwi, skąd dociera do wszystkich tkanek naszego organizmu, a jak również może docierać przez barierę łożyskową do płodu. Dane podają, że dziesięć, tylko dziesięć procent całej dawki docierającej, akrylamidu docierającej do naszego organizmu usuwana jest wraz z moczem.
Oprócz szkodliwości tego związku poruszony został również wątek występowania w naszym środowisku metali. O problemach i konsekwencjach ich obecności mówił Łukasz Binkowski. Organizatorami konferencji było Powiatowe Centrum Edukacji i Gorlicki Zarząd Oddziału Ligi Ochrony Przyrody.